Bardziej welon i nawet dużym wyzwaniom łatwo sprostasz niedużym telefonem.
Pytać, jeżeli, tak, jeżeli macie panie i panowie też pytania a propos nawozy, to dziewczyny Kasia i Ola będą na czacie na nie odpowiadały.
Historii poznamy.
Jestem pewna, że no, jest o co pytać, bo ta nasza rozmowa mogłaby jeszcze długo trwać, mam wrażenie. Oczywiście jeszcze
Kulturą.
Kreml wolał nic nie powiedzieć. Jeśli cokolwiek było nie na miejscu, natychmiast wpadał w złość.
Dobrze, nasi technicy to sprawdzą.
Czekają nas informacje dotyczące Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy. To już za chwilę.
Będziemy mieć bardzo miłego gościa. Wielki Państwa szczęście.
To będzie bardzo miły gość, ale słuchaj, zadam Ci na początku pytanie, czy pamiętasz aukcję?
Tylko oni siedzą blisko siebie.
Ożeni i ciebie zostawi, ale to czuło się jak coś
Atomowych. I to jest przedmiotem ciągłych ataków koalicji trzynastego grudnia. Więc jestem przekonana, że zrobią wszystko, żeby te bardzo ważne, istotne inwestycje z punktu widzenia dalszego rozwoju, intensywnego rozwoju Polski nie powstały. A jest to w interesie naszej konkurencji gospodarczej, czyli Niemiec i innych państw, Francji czy też Niderlandów. Więc jestem przekonana, że zrobi wszystko, żeby przy...
Bólu pleców bez użycia.
tysiące czterdziestego roku Polska chce, żeby ograniczyć emisję C O dwa, C O dwa o dziewięćdziesiąt procent. To jest najbardziej, największe uderzenie w naszą gospodarkę. Oni brak planu, brak wizji na reformy państwa chcą przykrywać czystymi emocjami i trzymanie ludzi krystalicznie czystych, jak pan minister Mariusz Kamiński, pan minister Maciej Wąsik, jest na rękę Donaldowi Tuskowi, żeby odwracać uwagę od rzeczy takich codziennych, niby przyziemnych, ale niezwykle istotnych z punktu widzenia rządzących, żeby ich rozliczać z tego, co zapowiadali, a co robią. Czyli to te choćby sto konkretów na sto dni, proszę zwrócić uwagę, już o tym się nie mówi. Nie mówi się o tej kwocie wolnej od podatku do wysokości sześćdziesięciu tysięcy, nie mówi się o tym, co mówił pan Kościak, która wkracza nielegalnie do Pałacu Prezydenckiego. Jeśli była w stanie nielegalnie wkroczyć do Pałacu Prezydenckiego, to jest w stanie wkroczyć do każdej instytucji i wynieść, tak jak to zapowiadał Donald Tusk w kampanii wyborczej pan Siemoniak, że silni ludzie przyjdą i wyniosą prezesa, to była mowa wtedy o prezesie Glapińskim, prezesa, o prezesie.
Czyli co to znaczy, panie pośle, postulaty, które są realizowane?
To są postulaty realizowane całkowicie wbrew prawu, więc Niestety tu debata na temat tego, czy dany przepis obowiązuje, czy nie obowiązuje, nie ma sensu, ponieważ tu jest prawo siły funkcjonujące w obrocie prawnym, zapewniają panu Dariuszowi Barskiemu pewność, że jest prokuratorem krajowym, ale w obecnej rzeczywistości czy to ma znaczenie? No znaczenie ma tylko to, kto ma siłę. Niestety resort siłowym, resortem siłowym kieruje, jak wszystkimi resortami, koalicja trzynastego grudnia i ona się nie liczy z prawem. Ma jeszcze osłonę medialną, całkowicie praktycznie już domkniętą. Na szczęście są takie bastiony wolności jak telewizja w Polsce kropka p l, czy telewizja Republika, Republika, czy telewizja Trwam, ale generalnie jeśli spojrzeć na te
Przechodzę do kolejnego punktu porządku dziennego. Nikt się nie zgłasza, rozumiem, w sprawie zmian w składach komisji sejmowych i przystępujemy do głosowania. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku?
Panie Marszałku, Panie Premierze, Panowie Ministrowie, Wysoki Sejmie. W imieniu Komisji Finansów Publicznych mam zaszczyt przedstawić Wysokiej Izbie sprawę ustawy budżetowej na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, projekt rządowy druk numer sto czterdzieści dwa i projekt Prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej druk numer sto trzydzieści dziewięć do pierwszego czytania. Panie, Panie Marszałku, czy mogłabym prosić o uspokojenie, bo nic nie słychać.
Szanowni Państwo i panie, panowie i, pano, i panie posłanki, bardzo proszę o zachowanie ciszy, o opuszczanie sali w ciszy, tak żeby nie utrudniać pani poseł wystąpienia.
tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku o radiofonii i telewizji w zakresie, w jakim odsyła do stosowania przepisów ustawy z dnia piętnastego września dwa tysiące Kodeks spółek handlowych umożliwiających likwidację i rozwiązanie spółek kapitałowych stanowiących jednostki publicznej radiofonii i telewizji z artykułem dwa, artykułem sześć, ustęp jeden, artykułem siedem oraz artykułem dwieście trzynaście ustęp jeden w związku z artykułem czternaście i artykułem pięćdziesiąt cztery ustęp jeden Konstytucji. Artykuł dwadzieścia sześć ustęp cztery ustawy o radiofonii i telewizji w zakresie w jakim artykuł trzysta sześćdziesiąt osiem paragraf cztery zdanie drugie ustawy Kodeks spółek handlowych umożliwiając walnemu zgromadzeniu samodzielne odwołanie członków zarządu spółek stanowiących jednostki publicznej radiofonii i telewizji z artykułem dwa w związku z artykułem siedem oraz artykułem dwieście trzynaście ustęp jeden w związku z artykułem czternaście i artykułem pięćdziesiąt cztery ustęp jeden Konstytucji.
Jeżeli tego nie uznają, bo
Na rozprawę stawili się w imieniu wnioskodawcy pan poseł, wnioskodawcy pan poseł Krzysztof Szczucki. Dziękuję bardzo.
W imieniu Sejmu nie stawił się nikt, prawidłowo powiadomiono. W imieniu prokuratora generalnego pana Prokuraturze Krajowej.
Do Sejmu nikt nie przyszedł na rozprawę, ty.
Pełnomocnictwo w aktach. Trybunał, Trybunał informuje, że rozprawa transmitowana jest w internecie. W dniu piętnastego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku do Trybunału Konstytucyjnego wpłynęło pismo pełnomocnika wnioskodawcy modyfikujące wniosek z dnia jedenastego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Ponadto Trybunał informuje, że do Trybunału Konstytucyjnego wpłynęły wnioski prokuratora generalnego oraz Sejmu o wyłączenie z udziału w postępowaniu w niniejszej sprawie sędziego Trybunału Konstytucyjnego Jarosława Wyrembaka. Trybunał w dniu dzisiejszym, to był powód tego opóźnienia, ponieważ jeszcze w dniu dzisiejszym rozpoznaliśmy te wnioski, aby można było dzisiejszą rozprawę prowadzić, wydał postanowienia o oddaleniu obu wniosków. Pozwolę sobie zacytować
Czemu oddalili dwa wnioski?
Postanowienia stanowisko pozostaje aktualne. Zna je również prokurator generalny, który jeszcze jako rzecznik praw obywatelskich był autorem wniosków w sprawie wyłączenia sędziów z udziału w rozpoznawaniu spraw o sygnaturze K dwa na piętnaście i P siedem na dwadzieścia. Z uwagi na to, że obecny prokurator generalny jeszcze jako rzecznik praw obywatelskich, obecnie z uporem po raz kolejny błędnie wskazał jako podstawę wyłączenia sędziego Trybunału Konstytucyjnego odpowiednie stosowanie artykułu trzysta siedemdziesiąt dziewięć punkt cztery K P C, Trybunał w obecnym, w tym składzie, który rozpoznał wniosek o wyłączenie sędziego, to był skład trzyosobowy, wyjaśnia, że przepis ten nie normuje przesłanki wyłączenia sędziego, lecz wskazuje na jedną z przyczyn nieważności postępowania cywilnego. Sprzeczność z przepisami prawa składu sądu orzekającego albo udział w rozpoznaniu sprawy sędziego wyłączonego z mocy ustawy.